Cześć, z tej strony JABBAXD. Dawno nie nagrywałem odcinku, dlatego dzisiaj z- jakiś nagram, pomyślałem sobie. No i dzisiaj sobie pogramy w Battle Royale'a. Spróbujemy, mam nadzieję, wygrać gierkę. No i zapraszam do oglądania, wspierania. No, także zapraszam, zapraszam. Ogólnie pojawił się w ogóle Klix w sklepie, co ciekawe. Taki znany dość youtuber z Fortnite'a. Moim zdaniem jest git. Pokażę wam jeszcze jego styl szybko. Czy nie? A, nie będę mógł, ciekawe. No dobra. Będziemy lecieć na bossa raczej. Także. No zapraszam do lajkowania, subskrybowania, konkursy robię co jakiś czas. No i do pisania ników w komentarzu, bo dodaję do znajomych i jakieś rekrutacje do drużyn robię. Także i takie inne. Także zapraszam, zapraszam. No i nas niech załaduje. O, lecimy. O kurczę, dobra. Tutaj mamy jakiś... Tutaj jakiegoś spoceńca mamy raczej, bo kilof jest fajny. Dobra, chwila, ogarnę tutaj biurko, dobra. Będziemy lecieć tam, gdzie można... Zrobimy w ogóle tą taktykę, że będziemy czekać tam na górze. Znaczy wiecie, na pewno pewnie z TikToka widzieliście, że się czeka na taki e, róże takiej i się czeka na osoby, które mają tego e, krypto korniszona czy coś takiego. No także trochę taka, moim zdaniem, no taktyka taka średnia, ale zobaczymy. Dobra, lecimy, lecimy. Potrzebuję jakiegoś lutu, szybko. Jak najlepiej pompy, no bo raczej S M G nie zabije kogoś, nie? Trzeba wlecieć tam w ogóle do środka. Tylko z jakiej to strony się... Bo tutaj widzę, nie tylko ja mam taki pomysł. Tutaj, staj, dobra. Dobra, dobra. Ogarniemy, ogarniemy, widzowie, ogarniemy. Dobra, mamy impulsy. Dobra. No, tu, a tu przecież tu niczego nie będzie. Ja pierdzielę. Nie no, jestem jakiś... Nie, co ja, co ja zrobiłem? Dobra. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, trzeba, trzeba szybko impulsikiem wrócić sobie. Ja myślałem, że tam bronie będą, a tu... A to jednak nie to. Dobra. Pom-, pompidło, dobra, jest pompidło. No, także jest, dobra. Jakieś mac-, maciki.
Dobra, szybka rozgrzewka. Bo tutaj jakiś spoceńców pewnie będziemy mieli w grze. Już to jest zwykły Battle Royale, także raczej chyba nie będę się spodziewał jakichś prosów tutaj. Co to jest? Ja pierdzielę. Dobra. Nie chcę tego. Ty ktoś te dał, to... Co to jest? Jezu, tu ktoś jest. Cholera jasna. Ej, serio, tu ktoś jest. Ja myślałem, że ja tylko... Ty, no ja nie mam maców prawie. Dobra, mordo, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, no jest git, jest git. Odzyskaliśmy trochę te rzeczy. No to lecimy tam za chwilę. Nie wiem, po co mi te termity w ogóle. Dobra, rzućmy. Wow, co ja robię? Dobra, szybko macy trzeba w ogóle zebrać, póki mam ten efekt złota. Dobra, i, i zawalamy tam, widzowie. No. Co ja robię? Że tu byłem przed sekundą. No co? Gdzie to jest ta... Dobra. Nie wiem. Aha, i skończył się ten efekt. No ciekawe. No, są te termity w ogóle. Ja pierdzielę. Ło. Nieźle. Sobie kamyk rozwalę. I zobaczymy, czy w ogóle ktoś będzie chciał tam w ogóle wejść. Co ciekawe, bo tutaj już dużo ludzi raczej o tym wie, że trzeba patrzeć tam na górę. Ukryjcie pięćdziesiąt. Co to daje? Nie no, co jest? Ja nie mogę. No dawaj mi to. Ja serio zapłaciłem pięćdziesiąt sztabek złota za takie coś. Ale trzeba tutaj oszukać ich, żeby nigdy nikogo nie było. Dobra, dobra. Wchodzę tu na górę i patrzcie. No, no, no. No, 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 no. No i tutaj niby. I tutaj niby miałby ktoś wejść. Co trochę mi się... Czemu kroki miałem, widzowie? Co tu się dzieje? Ty, bo tu z kilku stron mogą wejść. Dobra, jednak przejdę, jednak przejdę tu. O cholera, dobra. Tak jest o wiele bezpieczniej, wydaje mi się, wiecie?
Nie, dobra. Nienawidzę takiej ciszy, nie wiem jak wy. Ja się boję, że ktoś mi wyskoczy za chwilę i bum. I będzie pomp-, będzie pompa na mojej głowie. Dobra. Aptekę sobie wezmę, bo się raczej mi przyda. Tutaj bum. Dobra. Chyba nikogo nie ma. Chociaż były kroki, co ciekawe, nie wiem jak, ale gdzieś coś tu jest. Mogłem kupić od tego typa, przecież ja złota nie... Przecież ja złota w ogóle nie ułożyłem. Tylko jak ja przegram z tym lutem, to ja bardziej się zezłoszczę. Tu coś jest. Aha, tu po prostu jest to dziwne. To mi to w ogóle nudne. Dobra. Co ja tu mam? O, a ja mityczne mi się przydało akurat. O, o kurczę, ty ktoś tu serio idzie. Czy mi się wydawało? No ja mam jakieś przy-, przebłyski w głowie, co jest? Mam mamuta legendarnego. Co ja tu mam? Nie wiem, ja się boję, że się nie trafię tym w ogóle. Aha, czyli ty tak naprawdę tak... Czyli tak naprawdę ty nic nie masz. Co ty mi niby dasz? Nie wiem, co ja zrobiłem. Aż chcesz się zwalczyć. No, no i nara. No i co ty robisz, Bambiku? Dobra, to kupię... No, no co to jest? Nie. Ja, no ja nie wierzę, ja go pokonałem, po czym dosłownie teraz nie mogę nic kupować. Super. Dobra, le-, uciekamy stąd, bo nie będę płacić znów pięćdziesiąt golda za to. Aha. Dobra, tutaj rozwalę sobie ten złoty kamień, żeby matce sobie pozbierać. A i pompą. Dobra, pompą, dobra. Dobra, jak to szybko się zbiera, ale... Nie no, zarąbiste to zarąbiste. No nie znikaj, no. No i teraz dwa lata się zbiera to drewno. Dobra, ale te kamyki są O P moim zdaniem i te splesze, także... Ej, pociąg, pociąg, pociąg! Aha, ale nie dogonię. Dobra, nie ma sensu. Ja chcę z jakimiś ludźmi się tutaj poobijać. A stamtąd dosłownie wyszedłem przed chwilą.
Dobra, ten Casti tam. Mordo, wracaj tu. Gdzie ty lecisz, mordo? Ej, gonię go! Biało ma. Gościu ma takiego hiperloa. Mordo, ty masz taki podjazd teraz. Co ty, co ty, co ty myślisz? Jak ja cię nie pokonam, to jestem taki słaby. Czemu ja budować nie mogę? Jezu, co ja robię? To bo on ogarnia. Chyba ja nie ogarniam, a nie... Przecież to jest jakiś jajoklas totalny. Dobra, bo on się leczy, to nie ma sensu. Raczej on mnie nie powinien podjechać, bo dostanie bombę. Ja go tak podjeżdżałem, a teraz on... Bo on ma haja, dlatego. Dlatego się trochę obawiam jakby pod podejścia do niego. No. Zbytnio nie... Zbytnio nie wiem, co się dzieje. Dobra, wracam do mojego boksa, daj mi spokój, gościu. No co za... Ty, widzę go. On tu jest. Dobra. Ty, ale ten tamten już poszedł sobie? Ty, by wychodziło, że on... Nie wiem, co się w ogóle odwala, co ja odwalam, ale... No co za... Dobra. A dzięki za lód! Może ty powinieneś dawno leżeć, po prostu... Żeś mi uciekał, no. Dobra, spalić też umiem lepiej, nie powiem co myśl. Ja nie chcę mi się denerwować zbytnio. Dobra, ale dzięki za auto, wiesz, fajne auto, fajne auto akurat. Nie no, to ja go miałem podjechać, widzowie, widzicie, to nie jest mój prime, to nie jest dzisiaj mój prime po prostu. No. To ten Kastelusz mnie cały czas będzie gonił. No.
Co to jest? Dobra, ja w sensie nie tego. Nawet nie będę tego komentować. Co oni, co oni dodali do Fortnite? To łatwiej, dosłownie... Dobra. To mi prawie nic nie dało. Tego golda to i tak nie użyłam. No co? A to mi nie poszło wtedy? Nie, no poszło. Dobra. To sobie tak. Bo... To powinno być, to na górze powinna być ta skrzynia, nie? Tak. No co to jest? Jakieś wiertło rakietowe. Nie, ja to nawet zabuduję, żeby nikt tego nie wziął. Jak ktoś mi będzie tym wiertłem, wleci we mnie tym wiertłem, to ma po prostu bana ma. Nie, nie, nie wiem nawet na co bana ma. Jakiś zrzut tu jest w ogóle? Nic nie ma. A, wyspa jest jakaś. Ty. To gdzie tu jest? Na medalionowca lecimy od razu. Co tu w ogóle? To ja mam jakąś wodę? Ale to zarąbiste jest. Ojo. Dobra, podje-, podjeżdżam medalionowca w ogóle. No, czekaj. Żeby uciec szybko. <laughs> Dobra, gdzie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, chłopcze? Dobra. Ty tu jest, tu jest gdzieś. Tu, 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 tu. Gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Mordini, wracaj tu, gdzie ty lecisz? Ja pierdzielę, nie trafiłem go tym autem gównianym. Jezus. <laughs> Co to jest w ogóle? Przecież to jest jakiś botson. O kurde, o kurde. Bro, we are cooked, bro. No co to jest? Przecież on ma to. On ma to, przecież ja szans nie mam. Mordo, po prostu się odsuń. No co to jest? Gościu sobie ucieka. W dwie sekundy. Jakimś nie wiem czym nawet. Maców nie ma prawie w ogóle, ja już nie wiem. Już się nie opłaca nie podjeżdżać. No. Dostałeś? Ej, frajero. No spad... Spadówa.
No, no, mordo, nie popisałeś się, nie popisałeś się, no. Co to jest za lód w ogóle, widzowie? Ja pierdzielę. No zostaw mnie. Kastibocie jeden. Co to jest? Jakieś egzotyczne, co to? Nie, ja tego nie chcę, ja tym nie gram. No, czemu nagle każdy mnie tu... Co to są? Widzowie! Ej, yo! Co to są za rzeczy? Mityczny pistolet mamut. Widzowie, co jest? Nie, no ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Co tutaj się odwaliło? Ja tym na pewno nie będę grał. Rakietnicą raczej też nie powinienem grać. Chociaż rakietnica albo mamut. Ja wolę rakietnicę, wiecie. Moim zdaniem bezpiecznie będzie mi tym grać w ogóle. Wypadają... Wpadają z... Aha. Ej, dobra, dobra, to jest dobre, to jest dobre. Przydałoby się do rotate'u coś, wiecie? No bo jakby gościu mi jakiś podjeżdżał, to się przyda do... Dobra. Nie wiem, tak gram, tak gram, tak gram. Widzę, to się bardziej opłaca. Moim zdaniem. No, co sobie tu proszę. No dawaj, wyskakuj z auta, kolego. Ty, kolego, wracaj tu. Dobra, dobra, jest git. Ej, mam szansę, mam szansę. Dobra, lecimy tutaj. Szkoda, że pompy nie ma jakiejś lepszej, bo ja nie chcę tym grać egzotykiem. No. To jest tragiczny ten egzotyk. Przecież widzieliście nawet. Może nie, znaczy nie tragiczny, ale... No sorry, no. No to się grać moim zdaniem nie da w ogóle. Mam nadzieję, że takim lutem wygram, jakimś kurde Midasem złotym. To pewnie pokazuje przeciwniku. Uuu, lut okej. Tu snajperka, no to git. Ja nie chcę snajperki, no, no do mamuta tak czy siak wziąć. Ja tu byłem dosłownie, przecież to otwierałem, no co jest? Ja chodzę w kółko, jak nic. Dobra, rozwalam sobie tą bryłę. Patrz, jak je zawalam. Czekaj, pokażę wam coś. Patrz. O kurde! A jak, a jak nawalam? <laughs> No to nieźle, no to nieźle. Nie no, to jest zarąbiste takie połączenie. Tak to można grać, nie? A, tam jest w ogóle strefa, co ciekawe. Mhm, dostałem dziewiętnaście H P.
Proszę aptekę. O, nie, oh my god. Dobra, wracam chyba. Nie, dobra, wolę użyć tego, bo czuję się tu mało bezpiecznie akurat, wiecie. Dobra. Szybko góra. Jakiś może ten kew? To się przy... Znaczy wiecie, no nie wiecie. Nie, takie coś sobie zrobię. Idziemy z, razem ze strefą, jest git, jest bit. Dobra. Ty, no pierwszy raz idę ze strefą, co ciekawe, zawsze musiałem dobiegać do niej. Czy rzucę tu? Ty, oni strzelają, ale nie chcę. Ty, ja, no ja nie wiem, ja się zachowuję jak jakiś bocik totalny. Że ja biegam i nic nie robię prawie. No. Dobra, wejdę do tego, będzie bezpiecznie moim zdaniem. No, nie chcę dostać hitu kolejnego. A, bo ja mam jeszcze jednego tego. Aha, i mam, mam szlaban, tak? Interesujące w ogóle. O, bo ja go pokonałem. No trochę się nie dziwię, że jednak dał mi ten szlaban, skoro... Aha, czyli... Aha, tu był jakiś save w ogóle. Co tam jest? A mamut! A nie, to mamuta. Ja chcę pompę jakąś lepszą. Dobra. To czy ja szedłem za strefą, a strefa jest w ogóle w innym, na, na w innym końcu świata w ogóle. Dobra, uciekam stąd. To jest bot, czy... Ej, to jest chłop! To jest bot! Ty, jak on przeżył w ogóle? Dobra, nie wiem. Ja po prostu się buduję jakoś to. No bo ja w ogóle utknąłem tu, dobra. Dobra, wchodzę tu i powiem tak.
Wiesz co, ja sobie tak i zabuduję się tak, no i tak. To zdobędę sobie drewienko. Aha, i tak nie ma, no, no i tu, i tu już mam, no to tyle. I ja będę czekać, po co ja mam presować? Doma, ja na strefę wygram sobie na spokojnie. Oby to był jakiś bocik, bo jak to będzie jakiś spoceniec, a raczej jest, to ja mam, dostanę taki, nie wiem. Tutaj trzeba ogarnąć szybko biureczko, żeby mieć gdzie klawiaturę, dobra. No to mamy, I'm cooked, bro. Zobaczcie, gdzie jest strefa, nie? X D. A gdzie ten typek jest, ja się pytam. Przecież... O, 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 dobra, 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 już wiem. Dobra, dobra, ej, ej, ej. Chłopie, chłopie, uciekaj. Co on robi? Dobra, on już wie, jakby on już wie, on już wie. Dobra, no to super, że moja pompa bije za trzydzieści, nie? X D. Okej. Ja mam do rotate'a, to jest okej jakby. Dla mnie jest git. No, on ma, on ma przerąbane. Ja mam, ja mam git rzeczy. Ja mogę sobie zawalać tak. Ta, ta, ta. Mordo, mordo. Ty nie jesteś sztywnym gitem tutaj, to sobie nie podjeżdżasz. Dobra, ja mam haja, ja mam haja, widzowie. Ja tego nie mogę... Jest, mordo. Let's go. No jest nowy winek. No dziękuję bardzo za oglądanie, widzowie. Mam nadzieję, że się podoba. Mówię, obserwujcie, subskrybujcie, wszystko róbcie. Dzięki bardzo.